Wrocław, Karłowice, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Obok ulicy ruchliwej, przejazdowej z południa na północ usytuowany jest dom na ogrodzonej działce, zabezpieczonej, odgrodzonej od ruchu samochodowego, który jest tu dość duży w jedną i drugą stronę. Dom zadbany na działce prostokątnej obok zabudowy podobnej. Przed domem nasadzenia iglaków i drzew iglastych osłaniających, odgradzających dom od dość ruchliwej ulicy, przez którą przejeżdżają samochody w jedną i w drugą stronę. Ruch niestety dość duży, dlatego działka ogrodzona, zabezpieczająca przed hałasem przejeżdżających samochodów. Akurat w tej chwili przejechało kilka samochodów w jedną stronę, no i niestety kolejka samochodów w drugą stronę. Również kilku, może kilkunastu samochodów w tej chwili przejeżdża. Nie jest to komfortowa sytuacja dla mieszkańców domu, no aczkolwiek usytuowanie działki domu jest atrakcyjne. Dziękuję za uwagę.